piętnasty dzień marca, Bernadeta Bróż, witam i zapraszam na wydarzenia telewizji Łańcut. A dzisiaj w programie Pierwsza Liga Koszykówki. Sokół Łańcut przegrywa z Kotwicą Kołobrzeg. Geograficzne zmagania gimnazjalistów w drugim liceum ogólnokształcącym w Łańcucie. Czwarty ogólnopolski nocny maraton pływacki. Jak przebiegał w Łańcucie? Do wygranej zabrakło tylko jednego rzutu za trzy punkty. W sobotnim meczu Sokół Łańcut przegrał w łańcuckiej hali z Kotwicą Kołobrzeg zaledwie dwoma oczkami. jedenastego marca w meczu dwudziestej siódmej kolejki Sokół Łańcut uległ na własnym parkiecie Kotwicy Kołobrzeg siedemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu trzech.
Przyjechaliśmy tutaj na ciężki teren, e, lider, e, my natomiast e, no, w podróży dzisiaj. No ale widać, służy nam akurat takie rozwiązanie. Chłopcy naprawdę byli zaangażowani w spotkanie, walczyliśmy zacięcie, mecz był wyrównany, no ale mi się wydaje, że dzięki temu, że tak walczyliśmy, byliśmy zdeterminowani, to chyba zasłużyliśmy na to zwycięstwo i się bardzo z tego cieszymy.
Łańcucka drużyna byłaby faworytem spotkania, gdyby nie liczne kontuzje. W zespole brakowało między innymi Alana Czujkowskiego. Jak mówił zawodnik Sokoła Jerzy Koszuta, który grał z urazem kostki, ostatni tydzień dla całej drużyny nie należał do najlepszych.
Ten tydzień no, nie zwiastował nas, z naszej strony jakiejś super gry, ponieważ no, treningi wyglądały jak wyglądały, tak yy, najliczniejsza ekipa to osiem osób była w tym tygodniu, także nie poćwiczyliśmy taktyki naszej pięciu na pięciu, nie pograliśmy.
Mecz był dość wyrównany i do samego końca nie można było przewidzieć wyniku. Kołobrzeżanie nie odpuszczali ani na chwilę.
Ciężki mecz, bardzo ciężki mecz, no, wydawało mi się, że, że druga połowa zaczęliśmy no, dobrze, odrobiliśmy szybciutko sześć oczek, wyszliśmy na prowadzenie pięcio-sześciopunktowe. No ale później daliśmy sobie rzucić kilka trójek, wyszli na prowadzenie, było no, później już ciężko. Nie trafialiśmy z czystych pozycji, gdzie, gdzie z reguły to są celne rzuty. No i cóż, przegrana dwoma punktami, no i w tym momencie <laughs> limit porażek do końca sezonu zasadniczego zostaliśmy, już wyczerpany został, także no cóż, zostaje trzy mecze i trzeba te trzy mecze wygrać.
Kolejne spotkanie Sokoły zagrają na wyjeździe z Jamaleks Polonia Leszno.
Na pewno ciężki rywal, ale mam nadzieję, że ten tydzień już będzie no, troszeczkę lepszy, będziemy mogli spokojnie potrenować i, no i przećwiczyć te nasze warianty, troszeczkę uspokoić tą naszą grę i, no i mam nadzieję, że pojedzie, no jedziemy oczywiście po zwycięstwo, nie ma, nie ma innej rozmowy na ten temat, także a, a co będzie, to jest tylko sport.
Geografia obejmuje bardzo szeroki zakres wiedzy. Jest zarówno nauką przyrodniczą, jak i społeczno-ekonomiczną. Szansę na wykazanie się w tej dziedzinie stwarza drugie liceum w Łańcucie, które już od czterech lat organizuje powiatowy konkurs geograficzny skierowany do gimnazjalistów. W tym roku w pierwszym etapie czwartego powiatowego konkursu geograficznego organizowanego przez drugie liceum ogólnokształcące w Łańcucie wzięło udział stu trzech uczniów z jedenastu gimnazjów: Gaci, Głuchowa, Husowa, Kosiny, Krzemienicy, Rakszawy, Soniny, Woli Małej, Wysokiej oraz Łańcuckich numer jeden i numer dwa. Do finału, który miał miejsce szóstego marca, zakwalifikowały się najlepsze trójki gimnazjalistów z danej szkoły. Czego warto uczyć się geografii?
No, żeby wiedzieć, gdzie co jest później, jakby się gdzieś chciało wyjechać albo coś. To...
Wielu ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. No, różnych ciekawostek o różnych państwach.
Ja ogólnie lubię, mnie tato zainspirował do geografii i po prostu tak mi zostało.
No bo jest ciekawa, po prostu ciekawa, ciekawa forma, że tak powiem, ciekawa dziedzina.
Konkurs odbywał się pod patronatem Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie oraz Starosty Łańcuckiego. Uczniowie w trzyosobowych zespołach odpowiadali na pytania według zasad teleturnieju jeden z dziesięciu.
Tematem przewodnim dzisiejszego konkursu są kraje alpejskie i jest to wiedza, która obejmuje podstawę programową gimnazjum, jak również wiedza taka ogólna, zasłyszana, zobaczona.
Odpowiedzi oceniało jury w składzie między innymi Barbary Gołębiewskiej, profesora Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, czy Moniki Lewickiej-Bułatek, konsultanta Regionalnego Punktu Informacyjnego Eurodesk Polska. Pierwsze miejsce zajęło Publiczne Gimnazjum numer dwa w Łańcucie, drugie Publiczne Gimnazjum z Soniny, trzecie natomiast Publiczne Gimnazjum z Rakszawy. Nagrody dla zwycięzców wręczyła wicestarosta Barbara Pilawa-Kraus. Geografia w drugim L O jest dość popularnym przedmiotem, nie tylko ze względu na konkurs i jego ciekawą formułę. Jak mówi dyrektor szkoły, licealiści chętnie wybierają geografię na maturze. Natomiast uczniowie biorący udział w geograficznych zmaganiach często po gimnazjum przychodzą do łańcuckiego liceum.
Co roku niemalże setka uczniów przystępuje do egzaminu maturalnego z geografii z zakresu rozszerzonego. Są to uczniowie, którzy później dalej swoją przyszłość wiążą z takimi uczelniami, z takimi kierunkami, na których geografia jest przedmiotem, który jest uwzględniany w rekrutacji. Bardzo się cieszę, że wyniki wielu uczniów są bardzo wysokie. Są one zróżnicowane, ale gro uczniów bardzo, bardzo wysokie wyniki z egzaminu maturalnego uzyskuje. Takie wyniki, które pozwalają im znaleźć się na takiej uczelni, jaką sobie wymarzyli. Co roku część z tych gimnazjalistów staje się uczniami naszej szkoły. Zresztą nie tylko gimnazjaliści biorący udział w tym konkursie, ale również w konkursie Bądź Poliglotą, czy w konkursie, który za chwileczkę się odbędzie, a nosi nazwę Konkurs Gier i Łamigłówek Logicznych. Co roku tacy uczniowie też u nas później kształcą się.
Za rok jubileuszowa, bo już piąta edycja konkursu.
Cała Polska pływa z nami. Pod takim hasłem już od dwa tysiące czternastego roku w naszym kraju odbywają się nocne maratony pływackie. Udział w tak zwanej Otyliadzie brała również jako jedyna na Podkarpaciu łańcucka pływalnia. W nocy z jedenastego na dwunastego marca w całej Polsce już po raz czwarty odbył się nocny maraton pływacki Otyliada dwa tysiące siedemnaście. To największa masowa impreza pływacka w naszym kraju, a jej celem jest popularyzacja pływania jako dyscypliny sportowej, która ma ogromny wpływ na zdrowie i samopoczucie człowieka. Z roku na rok maraton cieszy się coraz większym powodzeniem. W tym roku udział w Otyliadzie wzięło czterdzieści sześć pływalni. W województwie podkarpackim jako jedyna zgłosiła się pływalnia przy Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Łańcucie. Jak podkreślał Tadeusz Naruk, w naszym regionie maraton nie jest jeszcze tak popularny jak w innych.
U nas jest mniej popularny w województwie, w, w większości miast polskich większych jest bardziej popularny niż u nas i, i więcej basenów organizuje te zawody.
A co na to wpływa, że jest mniej popularny u nas?
Wydaje mi się też i koszty, bo to są jednak koszty dla organizatorów, a nie mamy pieniędzy ani dla sędziów, ani na pokrycie innych kosztów. Dlatego chyba organizatorzy nie, nie, nie kwapią się do organizacji tych zawodów.
Otyliada jest zarówno okazją do zabawy w wodzie, jak i sprawdzeniem swoich możliwości pływackich. Co wam daje pływanie?
Zdrowie fizyczne.
I satysfakcję. Zdecydowanie.
Yy, ile zamierzacie przepłynąć dzisiaj?
Ja chyba dziesięć kilometrów. Jak się uda.
Dużo.
Udział w maratonie mogą wziąć wszyscy bez względu na wiek. W Łańcucie najstarszym uczestnikiem był siedemdziesięciopięcioletni Jan Brzoza, który przepłynął ponad dwa kilometry. Natomiast najmłodszą uczestniczką była zaledwie trzyletnia Dominika Niegowska, która pokonała dystans dwudziestu pięciu metrów. Zwycięzcą z wynikiem dwudziestu sześciu kilometrów został Mariusz Szylar. W sumie w łańcuckim maratonie wystartowały czterdzieści dwie osoby. Razem przepłynęli trzysta siedemdziesiąt jeden kilometrów. Ogólnie w całej Polsce rywalizowało tysiąc osiemset czterdziestu siedmiu miłośników pływania, zdobywając łącznie rekordową ilość trzynastu i pół tysiąca kilometrów. To już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie wydarzeń już w przyszłym tygodniu.